Wrzesień 2014 za nami, przed nami niezwykle ciekawy i emocjonujący październik. Polonia jak na razie na czele ligowej stawki niepokonana z dorobkiem 32 punktów, na koncie 10 zwycięstw i tylko 2 remisy, żadnej porażki podopiecznych Jacka Trzeciaka. No, na pewno postawa Polonii Bytom nas bardzo cieszy, no ale tak jak określił jeden z kibiców na forum, przed podopiecznymi Jacka Trzeciaka niezwykle ważny test. Można by powiedzieć nawet, że ligowa matura, no bo w tym październiku spotykamy się najpierw z rezerwami Górnika Zabrze, gdzie podejrzewamy, że zagra duża część pierwszego szerokiego składu tej drużyny. Później mecz z BKS-em Stal Bielsko-Biała, który jak na razie odniósł 7 ligowych zwycięstw z rzędu. Następnie mecz przyjaźni z Odrą Opole. No i wisienka na torcie w tym październiku, derby z Szombierkami w Bytomiu. O tym, co za nami, a także o tym niezwykle ciekawym październiku, który czeka zarówno nas, jak i wszystkich kibiców tutaj w Bytomiu, porozmawiamy z zawodnikami Polonii Bytom po wtorkowych zajęciach. Michał, z racji tego, że startujemy z końcem września z telewizją klubową Reaktywacja, przede wszystkim najpierw zacznę od pytania i też leciutkiego stwierdzenia. Witamy Cię tutaj w Bytomiu też w naszym imieniu i w imieniu kibiców po raz drugi. Jak się tutaj odnalazłeś w tych realiach trzeciej ligi Polonii Bytom i jak się czujesz tutaj po powrocie? Znasz te kąty?
No witam serdecznie, również dziękuję za na pewno miłe przyjęcie mojej osoby, bo w tym pierwszym meczu naprawdę miło było wejść i usłyszeć aplauz od kibiców, więc no oficjalnie witam wszystkich i dziękuję za miłe przyjęcie. A co do powrotu tutaj, no powiem szczerze, tutaj się chyba nic nie zmieniło. Budynek ten sam, baraki te same, boiska te same, więc no powiem szczerze, parę lat minęło, ale wracam tutaj jak gdybym był tu wczoraj, więc no więc na pewno ten powrót tutaj nie był jakiś trudny. Ta aklimatyzacja przebiegła bardzo szybko i wydaje mi się, że no bardzo dobrze się tutaj czuję.
Jak Ci się współpracuje z trenerem Trzeciakiem? Bo wszyscy pamiętamy taki mecz bodajże z 2009 roku, gdzie w Bełchatowie strzeliłeś bramkę na 2-1 dla Polonii na wyjeździe i tam właśnie udział w tej akcji też brał Jacek Trzeciak. Kiedyś na boisku, a teraz tak naprawdę twój trener.
No faktycznie, jeszcze parę lat temu graliśmy tutaj razem w Bytomiu. No teraz rola Jacka Trzeciaka jest zupełnie inna. Tutaj i powiem szczerze, osoba trenera miała też bardzo duży wpływ na to, że ja się tutaj pojawiłem, bo znamy się z trenerem. Trener też bardzo tutaj przekonywał mnie do tego, żebym wrócił do Bytomia i tak jak mówię, no to miało też bardzo duży wpływ na to, że tutaj jestem, więc no dziękuję na pewno za taką propozycję i nie wiem, można byłoby powiedzieć, że robię krok w tył. No nie wydaje mi się, wydaje mi się, że jest dobry zespół, dobrze to wygląda. Wydaje mi się, jak na te warunki trzecioligowe to tak nieskromnie powiem, trochę chyba przewyższamy ten poziom. Teraz będzie takie kilka meczów weryfikacji tego, więc no wszystko tutaj zmierza w dobrym kierunku i oby było tak dalej.
No właśnie nawiązałeś do tych kilku meczów weryfikacji, który jeden z kibiców na forum powiedział, że czeka was swego rodzaju taka ta ligowa matura na tym poziomie, bo zagrać najpierw z rezerwami Górnika, gdzie wiadomo, że zejdzie trochę zawodników też z pierwszej drużyny, a później mamy mecze i z BKS-em, i z Odrą, czyli zespołami z czołówki, i na koniec derby, na które cały Bytom czeka tak naprawdę.
No zgadza się, tak jak wszyscy tutaj wiedzą, teraz zaczynają się mecze z tymi, można powiedzieć, patrząc po tabeli, mocniejszymi zespołami i podejmujemy rękawice i zrobimy wszystko, żeby wyjść zwycięsko z tych potyczek i no a jak będzie to boisko wszystko zweryfikuje, ale wydaje mi się, że no ja jestem pozytywnie do tego nastawiony i wydaje mi się, że będzie dobrze. No nie chciałbym tutaj, żeby już wszyscy mówili o nas, że Polonia to jest pewniak, nie wiem, do zdobycia mistrzostwa trzeciej ligi czy wygrania wszystkich meczów, bo do tego jeszcze daleka droga i no nie ukrywajmy, że wszystkich meczy chyba nie da się wygrać. Kiedyś jakiś słabszy moment musi przyjść, ale no wydaje mi się, że no na pewno nie chciałbym, żeby to się przytrafiło gdzieś tutaj w tych meczach z tymi zespołami, które są no w tabeli najbliżej nas.
W 25. minucie spotkania poloniści podwyższają swoje prowadzenie, a strzelcem bramki ponownie z numerem 77 na plecach Michał! Michał! Michał!
Michał Zieliński, 2-0. Jacek Trzeciak zawsze w wywiadach podkreśla, że kubeł zimnej wody na tego, który mówi o awansie, ale nie jest czasem ciężej, jeżeli chodzi o koncentrację czy nastawienie w samym meczu, jeżeli na przykład u siebie ogrywa się Skalnik Gracze 6-0, ma Panew Ozimek 2-0, jesteście tym liderem, przychodzi taki mecz jak na przykład w Zdzieszowicach, gdzie naprawdę w ostatniej minucie ratujemy remis, tych okazji było więcej. Co wtedy dzieje się w waszych głowach, bo wychodzicie jako pewniak na boisko, jako lider zdecydowany, który jest faworytem.
No to już jest rola trenera i rzeczywiście on dosyć dobrze reaguje na te wszystkie nasze sytuacje, dobrze analizuje te i nasze mecze, i nasze zachowanie, bo gdzieś tam po zwycięstwach na pewno tonuje te nasze nastroje, gdzieś tam potrafi sprowadzić na ziemię i tej pokory trochę wprowadzić w zespół. Po ciężkich meczach też no, potrafi podnieść na duchu i tutaj, tak jak mówię, no, w tej sytuacji jest duża rola trenera, bo on musi przede wszystkim studzić te nasze zapały i też w pewnych momentach poklepać po plecach, jak jest na to potrzeba.